Arbuz wpływa na libido, fasolka na wirusy, a bób na mózg. Sprawdź letnie produkty, które będą Cię wspierać w okresie wakacyjnym. Bób zawiera L-dopa, czyli związek odpowiedzialny za produkcję dopaminy. Pomaga w koncentracji oraz poprawie nastroju. Mało kto wie, że ekstrakt z bobu wspomaga regenerację wątroby, a to wszystko dzięki zawartości flawonoidów i saponin. Porzeczka zawiera rutynę, która uszczelnia naczynia krwionośne, dobra na pajączki oraz na skórę po słońcu. Jest to naturalne źródło zeaksantyny oraz luteiny wspierających siatkówkę oka. Koperek. Może obniżać poziom cukru oraz wspomaga trawienie. Co ciekawe, zawarte w nim olejki wykazują aktywność przeciwnowotworową w badaniach in vitro na komórkach raka jelita grubego. Arbuz. Zawiera cytrulinę, która wspiera układ krążenia i może działać jak naturalna Viagra. Obniża ciśnienie krwi, co jest szczególnie ważne dla osób z nadciśnieniem, a pestki zawierają błonnik oraz przeciwutleniacze. Botwina. Zawiera azotany, które poprawiają wydolność fizyczną oraz krążenie. Dodatkowo zawiera betacyjaniny, które wspierają prewencję chorób neurodegeneracyjnych. Fasolka szparagowa. Zawiera inhibitory enzymów trawiennych, które obniżają indeks glikemiczny posiłków, a ekstrakt zielonej fasolki działa przeciwwirusowo. Badania pokazują, że hamuje namnażanie się wirusa H S V jeden. Smaczne, zdrowe i naprawdę skuteczne. A Ty daj znać w komentarzu, jakie sezonowe produkty królują w Twojej kuchni.